Zapraszamy do przesłuchania nowego kawałku.
Kawałka się mówi.
Kawałka?
Tak.
To jeszcze raz pół.
No to mów dalej.
Zapraszamy do przesłuchania nowego kawałku.
Kawałka. <laughs>
Kawałka?
Kiedyś bawiłem się autami, teraz bawię się rymami. A mam 14 lat, to nadciągam jak tsunami. Życie to zabawa, więc rzucamy to na hi-fi. Muzyka to zabawa, mamo, pozwól się pobawić. Leci muzyczka, podaj mi zabawki. Zakładam trampki, pozdrawiam cwaniaczki. Wrzesień, już skończyły się wakacje, lecz zapoznaj się na rapie, by oddać się tej zabawie. Dzięki za balangę już zawijam się na chatę. Gibon, niezłe ziółko, zapraszam cię na parkiet. Pamiętaj, słowa szerokie jak stereo, więc pojęcie zabawki zawsze znaczy co innego.
Mam wiele imion, powiem krótko. Gibon niezłe ziółko. Ten pierwszy to poeta, zaś mój język to morderca. Jeden kretyn, drugi ślepy, jak przystawka do obiadu. Beze mnie te zabawki, jak kochanka bez orgazmu. Niezłe ziółko, witaj, wpadaj na grilla, bo usmażyłem ich na bitach. W moim życiu góra dół, ale były też zabawki. To Ken i lalki Barbie, czyli wszechobecny plastik. Ken i lalka Barbie, miecz i akcja w szatni. Więc dla Agi to nie był tu ostatni. Za to Kamil kamerował wszystko telefonem. Zapomniałem dodać, że mógłby być jej ojcem. Po udanych korkach wrzucił na TikToka. Już wiemy, co go spotka, módlmy się za Bidoka. Po udanych korkach wreszcie wypuścił Szona. Zgasił peta na podłodze, lecz dowody miał na spodniach. Wpadł w panikę, spalił gumę tak jak Hot Wheels, nogi jak z plasteliny i w końcu upadł na chodnik. Potulnie jak pluszaczek chciał wyrobić lewy paszport. Sądził, że go nie capną, ale zgarnął go psi patrol.
Zapraszamy do przesłuchania nowego kawałku.
Kawałka się mówi.
Czekaj, bo kurde, bo to...
Mów.
To jeszcze raz mam powiedzieć?
No nie wiem, no mów coś od siebie, nie?
Kawałku. Włożyliśmy dużo serca, żeby to stworzyć.
Kawałka się mówi.
Tyle trudu, tyle zachodu, tyle zabawek.
I tyle zabawek. Proszę posłuchać, bo jak nie, to po czasie.
Bo jak nie, to was znajdę.
No dobra.
Wróbelek słuchał tego z zapartym tchem i coraz bardziej zazdrościł bocianom, że są takie duże, że mają piękne białe pióra, długie czerwone nogi i dzioby, ale przede wszystkim, że mogą oglądać tak niezwykłe zwierzęta.